Cześć, witam Was na moim kanale Diablo Vortex. W dzisiejszym filmie budowa czarodziejka Zamarznięta Kula na sezon szósty gry Diablo cztery, który rozpocznie się ósmego października. Wszystkich zainteresowanych budową zapraszam na film. Rozpoczynam od mojego paska umiejętności. Moją mocą specjalną są niestabilne prądy, czyli za każdym razem, gdy używam umiejętności porażenia, w moim przypadku to jest teleportacja, włócznia błyskawic. Dzięki temu, że posiadam ten amulet, pęknięte zimowe szkło, pojawia się umiejętność o nazwie Chowaniec. To jest nowa umiejętność, która będzie dostępna dopiero w sezonie szóstym gry Diablo cztery. Dzięki niej również otrzymuję zwiększoną szybkość ataku. Moja główna umiejętność, która zadaje najwięcej obrażeń, to jest zamarznięta kula. Jeżeli jestem w pełni sił, ten wybuch zamarzniętej kuli zadaje zwiększone obrażenia oraz odsłania wrogów. Wszyscy wrogowie odsłonięci otrzymują obrażenia zwiększone o dwadzieścia procent razy. Moja trzecia umiejętność na pasku umiejętności to jest umiejętność defensywna, pancerz lodu, czyli mam zwiększoną regenerację many oraz jeżeli mój pancerz lodu jest aktywny, jego czas odnowienia jest skracany o jedną sekundę za każdym razem, kiedy zużyję pięćdziesiąt punktów many. Moja czwarta umiejętność to jest umiejętność mobilności, umiejętność defensywna, teleportacja. Po użyciu tej umiejętności utrzymuję trzydzieści procent premii do szybkości ruchu oraz otrzymuję premię do redukcji obrażeń na cztery sekundy. Moja umiejętność piąta to jest umiejętność przyzywania lodowe ostrza, czyli przyzywam dwa lodowe ostrza, które szybko siekają przeciwników, zadając im określoną ilość obrażeń oraz odsłaniając ich na dwie sekundy. Moja szósta umiejętność to jest włócznia błyskawic, czyli dodatkowe obrażenia i wszystkie trafienia krytyczne tą włócznią błyskawic powodują odsłonięcie wrogów na trzy sekundy. Dzięki tej umiejętności wszystkie jej trafienia krytyczne ogłuszają wrogów na dwie sekundy. Teraz przejdę do moich statystyk. Moc ataku dziesięć tysięcy siedemset siedemnaście, pancerz tysiąc trzydzieści sześć. Tutaj osiągnąłem maksymalny pancerz, który w sezonie szóstym będzie wynosił tysiąc punktów. Moje zdrowie dwa tysiące pięćset trzydzieści jeden. Najważniejszy współczynnik dla czarodziejki to jest inteligencja, u mnie na poziomie tysiąc osiemset sześćdziesiąt siedem. Moje pozostałe współczynniki to odporności wymaksowane, premia do szybkości ataku to jest trzydzieści osiem przecinek pięć, powinna być tutaj wyższa, mogę ją zwiększyć za pomocą eliksiru. Moja szansa na trafienie krytyczne to jest sto procent, obrażenia od trafień krytycznych dwa tysiące pięćset osiemdziesiąt trzy.
Obrażenia zadawane odsłoniętym celom tysiąc dwieście dziesięć i tak wyglądają moje pozostałe statystyki. Mityczny, unikatowy hełm to jest nowy mityczny hełm, który będzie dostępny w sezonie szóstym gry Diablo cztery. Jeżeli chodzi o doskonalenie, tutaj najlepiej jakby mi wyszło trzy razy do afiksu plus do umiejętności głównych. Dzięki użyciu tego hełmu zadaje obrażenia zwiększone o sześćdziesiąt procent razy. I w przypadku bossów ten efekt uaktywnia się, gdy tylko mu zadaję obrażenia. W hełmie umieściłem dwie runy. Pierwsza runa jest to runa rytuału, czyli jeżeli użyję dwadzieścia razy niepodtrzymywanej umiejętności głównej, w moim przypadku to jest zamarznięta kula, wtedy użyję umiejętności druida, to jest jego moc specjalna o nazwie petryfikacja. Mój napierśnik to jest mityczny, unikatowy napierśnik. Jeżeli chodzi tutaj o doskonalenie, to najlepiej dwa razy do afiksu redukcji obrażeń i raz do maksymalnej odporności na wszystkie żywioły. Umieściłem tutaj dwie runy. Pierwsza runa, jeżeli sto razy unieruchomię, ogłuszę, powalę lub zamrożę przeciwnika, wtedy użyję okrzyku wojennego barbarzyńcy. Moje starożytne legendarne rękawice, tutaj afiksy do inteligencji, do pancerza i do szansy na trafienie krytyczne. I tutaj udało mi się zwiększyć trzy razy plus dwadzieścia pięć procent afiks szansy na trafienie krytyczne. Dzięki hartowaniu uzyskałem afiks do szansy na spowolnienie oraz do obrażeń od trafień krytycznych. Rękawice naznaczyłem pyszałkowatym aspektem, czyli kiedy mam aktywną barierę, zadaję zwiększone obrażenia o trzydzieści procent razy. Moje spodnie to są unikatowe spodnie. Nie uzyskałem podczas testów starożytnych, legendarnych spodni. Tutaj doskonalenie powinno mi wyjść trzy razy do redukcji obrażeń podczas aktywnej nieustępliwości. Dzięki aspektowi na tych spodniach zadaję zwiększone obrażenia, jeżeli posiadam nieustępliwość oraz przez pięć sekund po jej zakończeniu. Moje buty to są starożytne, legendarne buty, afiksy do inteligencji, do pancerza, do szybkości ruchu, uzyskane dzięki hartowaniu do szybkości ruchu oraz do szansy na szczęśliwy traf, do pojawienia się lodowych ostrzy. Buty naznaczyłem aspektem wstrząsających ciosów, czyli mam dwadzieścia procent szans na ich oszołomienie oraz zadaję obrażenia zwiększone o dwadzieścia pięć procent razy ogłuszonym wrogom. Moja różdżka Starożytna, legendarna różdżka. Tutaj mam afiksy do inteligencji, do maksymalnego zdrowia oraz do obrażeń. Dzięki hartowaniu bardzo ważny afiks, szansa na dwukrotne wystrzelenie pocisków, zamarznięta kula oraz do obrażeń od trafień krytycznych. Różdżkę naznaczyłem aspektem rozsadzającej energii, czyli trafienia krytyczne włóczni błyskawic powodują uderzenia piorunem zadającym dodatkowe obrażenia i obrażenia te zwiększają się w zależności od premii od obrażeń od trafień krytycznych. Kamień szmaragd plus siedemdziesiąt dwa procent obrażeń od trafień krytycznych. Mój amulet to jest bardzo ważny i najważniejszy element tej całej budowy. Możecie go zdobyć u Zira, to jest pęknięte zimowe szkło. Jeżeli chodzi tutaj o doskonalenie, to najlepiej, najlepiej uzyskać trzy razy zwiększenie afiksu plus trzy do mistrzostwa przyzywania. Mój pierwszy pierścień to jest obrączka Tarraszy. Możecie uzyskać ją od Varshana. Mój drugi pierścień to jest mityczny, unikatowy pierścień, pierścień bezgwiezdnej nocy. Doskonalenie najlepiej jakby wyszło dwa razy do umiejętności głównej i zwiększenie o dwadzieścia pięć procent afiksu szansy na trafienie krytyczne. Dzięki temu, że posiadam ten pierścień, zadaję większe obrażenia, zużywanie mojego podstawowego zasobu jest zmniejszone. Ostatni element mojego ekwipunku to jest starożytny, legendarny fokus, afiksy do inteligencji, do maksymalnego zdrowia, do szansy na trafienie krytyczne. Dzięki hartowaniu uzyskałem bardzo ważny afiks, szansa na dwukrotne wystrzelenie pocisków, zamarznięta kula oraz do obrażeń od trafień krytycznych. Fokus naznaczyłem aspektem zamarzniętej orbity, czyli zamarznięta kula wybucha u celu dodatkowo dwa razy i zadaje sześćdziesiąt pięć procent swoich obrażeń. Kamień, szmaragd plus siedemdziesiąt dwa procent obrażeń od trafień krytycznych. Teraz jeszcze przejdę do gniazd zaklinania. W gnieździe zaklinania mam zamarzniętą kulę. Dzięki temu za każdym razem, gdy używam umiejętności innej niż podstawowa, a ja tutaj nie mam umiejętności podstawowych, mam trzydzieści procent szans na wystrzelenie zamarzniętej kuli w pobliskiego wroga. I moje drugie gniazdo zaklinania to jest ognista wiązka, czyli obrażenia bezpośrednie od umiejętności jakiejkolwiek wywołują dodatkowo siedem tysięcy osiemset czterdzieści punktów obrażeń od podpalenia w ciągu ośmiu sekund. Teraz moje drzewko umiejętności. Z umiejętności podstawowych mam wybraną ognistą wiązkę, przyznaję tutaj dwa punkty. W umiejętnościach głównych oczywiście zamarznięta kula na randze czternaście. Przyznałem tutaj pięć punktów, z czego udział przedmiotu to jest sześć.
wzmocniona zamarznięta kula oraz potężniejsza zamarznięta kula. Z umiejętności pasywnych w umiejętnościach głównych mam potężny znak ochronny plus trzy, to jest dzięki temu, że posiadam pierścień Tarraszy. Przyznałem trzy punkty na panowanie nad żywiołami oraz jeden punkt na spustoszenie. Z umiejętności defensywnych mam wybraną teleportację, przyznałem jeden punkt, wzmocnioną teleportację jeden punkt i lśniącą teleportację jeden punkt. Oraz pancerz lodu, przyznałem tutaj dwa punkty, wzmocniony pancerz lodu i lśniący pancerz lodu. Z umiejętności pasywnych trzy punkty na kruchą potęgę, jeden punkt na Energy Focus i dwa punkty na Dampen Layer. Czyli to są nowe umiejętności pasywne, które będą dostępne w szóstym sezonie gry Diablo cztery. Dzięki tej umiejętności Dampen Layer uzyskuję redukcję obrażeń, jeżeli mam aktywną barierę. W umiejętnościach przyzywania mam wybrane hydrę na plus jeden, wzmocnioną hydrę plus jeden i przyzwana hydra plus jeden. Lodowe ostrza jeden punkt przyznałem, wzmocnione lodowe ostrza jeden punkt i przyzwane lodowe ostrza jeden punkt. jeden punkt na włócznie błyskawic, wzmocnioną włócznię błyskawic i inwokowaną włócznię błyskawic. Z umiejętności pasywnych na plus trzy koniunkcja żywiołów i plus trzy do ochrony. Tarczę many mam na plus trzy oraz mistrzostwo przyzywania. Przyznałem tutaj trzy punkty. trzy punkty uzyskałem dzięki temu, że posiadam amulet unikatowy, czyli mam na randze sześć. W umiejętnościach mistrzostwa mam przyznane punkty tylko do umiejętności pasywnych. Jeden punkt na lodowy całun, jeden punkt na wyładowanie statyczne i jeden punkt na porażające zderzenie. W mocach specjalnych mam wybrane niestabilne prądy, większe niestabilne prądy i największe niestabilne prądy. Z umiejętności pasywnych w, w mocach specjalnych trzy punkty przyznałem na wieczny mróz, trzy punkty na lodowy dotyk i trzy punkty na szać oraz trzy punkty na orzeźwiające prądy i trzy punkty na porażenie. Z umiejętności kluczowych pasywnych wybrałem Mistrzostwo Wyra, czyli gdy trafiam krytycznie wroga umiejętnością porażenia, czyli to jest umiejętność niestabilne prądy, umiejętność włócznia błyskawic oraz umiejętność teleportacji.
Otrzymuję naładowanie i dwadzieścia pięć procent mniej obrażeń przez pięć sekund. Gdy aktywne jest naładowanie, trafienia krytyczne mają dziesięć procent szans na sprawienie, żeby obrażenia przeszły na wroga w pobliżu, a jeśli wokół nie ma innych celów, na trafienie tego samego celu i zadanie mu dwieście pięćdziesiąt procent obrażeń. Teraz moje tablice mistrzostwa. W sezonie szóstym gry Diablo cztery możemy użyć maksymalnie pięciu tablic mistrzostwa, wliczając to tablicę podstawową. I teraz tablica podstawowa. W gnieździe glifu mam umieszczony glif Zima, czyli uzyskuję pięćset dwadzieścia procent do wszystkich rzadkich węzłów w zasięgu. Z rzadkich węzłów, jakie odblokowałem, żywiołactwo, odporność, równowaga żywiołów i też równowaga żywiołów. Moja druga tablica mistrzostwa to, to jest nowa tablica mistrzostwa, która będzie dostępna w sezonie szóstym gry Diablo cztery. Nazywa się Fundamental Release i każdy atak umiejętnością ognia, błyskawic lub zimna zwiększa obrażenia zadawane wrogowi o dziesięć procent za każdy użyty element do trzydziestu procent razy. W gnieździe glifu mam umieszczony glif nadużycie, czyli dodatkowe obrażenia zadawane odsłoniętym wrogom. Z rzadkich węzłów, jakie odblokowałem, równowaga żywiołów, Lightning Cutter, czyli dodatkowe obrażenia zadawane odsłoniętym celom, nadbieg, redukcja obrażeń od wrogów podpalonych i zarzewie, czyli więcej obrażeń zadawanych wrogom w stanie podpalenia. Moja trzecia tablica mistrzostwa to jest lodowy los, czyli zadaje dodatkowe obrażenia odsłoniętym wrogom równe dwadzieścia procent całkowitej premii do obrażeń od zimna, maksymalnie sześćdziesiąt procent. Moja premia to sześćdziesiąt procent. W gnieździe glifu mam umieszczony glif kontrola, czyli większe obrażenia zadawane wrogom ograniczonej kontroli. Z rzadkich węzłów odblokowałem zamrożenie, opresja i słabość. Moja czwarta tablica mistrzostwa to lodospad, czyli moje umiejętności lodu zadają odsłoniętym wrogom obrażenia zwiększone o dwadzieścia pięć procent razy. Ta premia jest podwojona, jeżeli wróg jest również zamrożony. W gnieździe glifu umieściłem glif zniszczenie, czyli dodatkowe obrażenia od trafień krytycznych. Z rzadkich węzłów odblokowałem Straż Zimy, Polarny Szron, Ziąb i Kriomancja.
Moja piąta tablica mistrzostwa i ostatnia to przywoływanie żywiołów, czyli moje umiejętności przyzywania mają skrócony czas odnowienia lub zmniejszony koszt many o dziesięć procent. Zadają też dodatkowe obrażenia równe dziesięć procent całkowitej premii do obrażeń od ognia, błyskawic i zimna, maksymalnie do sześćdziesięciu procent razy. Moja premia to jest sześćdziesiąt procent. W gnieździe glifu umieściłem glif inwokację, czyli dodatkowe obrażenia od trafień krytycznych umiejętności przyzywanie. Z rzadkich węzłów, jakie odblokowałem, to bystre przywoływanie, straż żywiołów i zaklinanie. Czyli teraz jak grać to budową? Zamarznięta kula, włócznia błyskawic,
Potrzebuję czasu, żeby to przygotować.
zamarznięta kula,
Znowu nie mam many.
włócznia błyskawic, niestabilne prądy, jeżeli przeciwnik jest na przykład elitą,
Potrzebuję czasu, żeby to Znowu nie mam many.
zamarznięta kula, pancerz lodu,
Nie jestem jeszcze gotowa.
włócznia błyskawic i po przeciwniku. Zamarznięta kula, teleportacja, lodowe ostrza, zamarznięta kula, włócznia błyskawic, pancerz lodu,
Skończyła mi się mana. Skończyła mi się mana. Potrzebuję czasu, żeby to przygotować.
teleportacja i udaje się dalej.
Potrzebuję czasu, żeby to przygotować.
Zamarznięta kula, tutaj widzicie, że pojawiają się z reguły zawsze dwie zamarznięte kule. To dzięki afiksom, które mam na różdżce i na fokusie. Włócznia błyskawic i wszyscy natychmiast giną.
Potrzebuję czasu, żeby to przygotować.
Zamarznięta kula. Tutaj też widzicie, hydry się pojawiają co jakiś czas. To wszystko dzięki temu, że mam założony amulet. Ten amulet, pęknięte zimowe szkło. Dzięki aspektowi, który tutaj jest, on przyzywa mi co jakiś czas losowo wybraną umiejętność przyzywania.
Jestem jeszcze gotowa.
Czyli mogą być te chowańce tutaj, co widzicie w tej chwili nade mną, już teraz zniknął.
Doceniam to.
Dzięki za oglądnięcie filmu. Jeżeli macie pytania, napiszcie w komentarzach. Zapraszam do mojego klanu Bractwo Wiru. Nie zapominajcie o subskrypcji i do zobaczenia na następnym filmie.